Cześć wszystkim. E, bardzo Was przepraszam, że dopiero teraz. E, wiem, że było sto procent mm, chętnych na to, żeby ten Q and A, e, był wczoraj. Mm, niestety miałam, wypadł mi Kraków, więc po prostu było zbyt dużo ludzi, żebym mogła nagrać te odpowiedzi wczoraj. Dlatego robię to dzisiaj, więc bardzo przepraszam. Odpowiem na trzy pytania, ponieważ, y, też mam troszkę kiepsko z czasem, ale trzy są takie, na które chętnie odpowiem. Cieszę się, że zostały zadane i myślę, że mm, zostawię wam, Was z taką nutką niepewności trochę. Y, będzie to takie pytanie, które też bardzo się cieszę, że zostało zadane. Y, I, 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 no i co? No zresztą zobaczycie. Lecimy z tym. Okej, pierwsze pytanie było, y, o moje wykształcenie. Tego bardzo się cieszę, że zostało ono zadane. Jeśli chodzi o moje wykształcenie, to z zawodu jestem magister inżynier, inżynier środowiska na Wydziale Nauk Technicznych oraz magister zarządzania projektami. Mm, dodatkowo mam dosyć dużo kursów, kursy języka angielskiego, niemieckiego, e, kursy ratownictwa medycznego, kursy oczywiście z marketingu, e, kursy również z makijażu, mm, kursy, jakie mam tam jeszcze, instruktor terapii zajęciowej i masę kursów psychologicznych. Także nie wiem, co tam jeszcze robiłam, ale kursów mam naprawdę bardzo dużo. O, kurs to miałam z zarządzania zespołem, kierowania zespołem. Naprawdę mam masę tych kursów, masę, e, również certyfikatów, dlatego no, moje wykształcenie to magister inżynier. Em, było również pytanie, do jakiej szkoły chodziłam, e, więc nie wiem, czy chodzi o podstawówkę, gimnazjum, myślę, że nie. Jeśli chodzi o liceum, było to pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Jana Długosza w Nowym Sączu. E, kolejne pytanie może, e, z wypożyczalnią. Mm, ktoś się mnie tam zapytał, e, czy będę współpracowała z inną wypożyczalnią samochodów. Dostałam taką propozycję, mm, jednak, y, na ten moment nie będzie to wypożyczalnia samochodów. Nie mówię nie, bo życie czasem pisze różne scenariusze, ale aktualnie, mm, nie myślę o tym, żeby współpracować z inną wypożyczalnią samochodów. E, dobrze, i ostatnie pytanie. Było to pytanie o firmę Wake Up. E, miałam przyjemność współpracować z tą firmą. Mm, zostałam tam zaproszona jako sponsor, e, także co? No, zostałam potraktowana po prostu jak V I P. <laughs> Także mam bardzo miłe, mm, wspomnienia z tą firmą. E, ludzie, którzy ją tworzą, to są naprawdę prześwietne osoby. Naprawdę uwierzcie mi, są bardzo serdeczni, pomocni, mili. E, no i ogólnie jak mają sponsorów, to no naprawdę można się poczuć bardzo wyjątkowo. Mm, miałam swoją lożę w klubie, miałam wszystko, co chciałam. E, dostałam jeszcze później prezent.